I serdecznie witamy na piątej już edycji Biegu Żołnierzy Wyklętych w Kijach. Dystans, trasy się nie zmieniają od początku. Startujemy na dystansie równym 1963 metry, to jest jedno okrążenie. O godzinie 12 zaraz ten start nastąpi. I drugi dystans 5 km, 3 kółeczka po tej samej trasie. Powitam Piotra Magdziarza, który był inicjatorem tego biegu jako dyrektor Kasztelanii, ówczesny 2021 rok. W pandemii to się zaczęło, trwamy do dzisiaj. Ja z kolei nazywam się Sylwester Fiuk i też kolejny już rok mam przyjemność wspólnie z Piotrem ten bieg organizować. Witamy również w imieniu pana wójta, który no nie zdążył tutaj dojechać, ale przesyła wam pozdrowienia. I cóż, życzymy wszystkim powodzenia, uśmiechu. Dla trójki najlepszych zawodników i zawodniczek mamy puchary. Po biegu zapraszamy na posiłek, mamy żurek, kawę, herbatę. Czego życzyć? Połamania nóg i wszystkiego dobrego. Piotrze, dwa słowa, proszę bardzo.
Z tym połamaniem nóg to może nie, bo sezon się rozpoczyna, dużo biegów w perspektywie paru miesięcy, to może bez kontuzji, ale tak zupełnie poważnie, no jest mi w ogóle bardzo miło, że tym razem, że tak powiem, jako z pozycji uczestnika biorę udział w tej imprezie. Ale fajnie, że kilka lat temu udało się to zapoczątkować właśnie w Kijach, że tak na podatny grunt ta impreza tutaj, że tak powiem, zsiadła. To, że Państwo jesteście z nami kolejny rok z rzędu, jak tu kolega Sylwester wspomniał, to bardzo nas cieszy. I oprócz nas, amatorów, biegaczy, mówię tu o sobie, również widzę, że odwiedzili nas dzisiaj ludzie, którzy no całkiem dobrze, a nawet bardzo dobrze biegają. Tym bardziej czujemy się wyróżnieni. Jest mocna ekipa z Elo Pińczów, pozdrawiamy.
Z panem Rafałem Sobolewskim na czele. I chyba Sylwestrze, mamy harcerzy, tak, witamy w ogóle was wszystkich. No musielibyśmy tutaj przez pół godziny wymieniać wszystkich, także myślę, że wszyscy czują się powitani. I tylko wspomnimy jeszcze jednej rzeczy, że śledźcie media społecznościowe Kasztelanii Gminy Kije, ponieważ lada moment pojawi się informacja o terminie kolejnej edycji Biegu Wolności, a ta będzie w czerwcu.
Zaraz końcowe odliczanie do biegu na 2 kilometry. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start! I już do mety zmierza pierwsza zawodniczka na krótszym dystansie, numer 4. Wielkie brawa! Wielkie brawa, mamy zwyciężczynię. Super, gratulujemy. I pierwszy mężczyzna na mecie, uczeń szkoły podstawowej w Kijach, Miłosz Pyrdoł. Wielkie brawa, brawo Miłosz. I Oliwier Ziółkowski, drugie miejsce, brawo. I witamy panią na mecie, numer 100, dzisiaj zapisana, ale jest wielki sukces, brawo, ostatnie metry, drugie miejsce. I mężczyzna numer 102. Bardzo prosimy, pani numer 21, trzecie miejsce, gratulacje, super. Jeszcze na ostatnich metrach wyścig. 10. Świętokrzyska Brygada Obrony Terytorialnej. Zawsze są na naszych biegach, również dzisiaj nie mogło ich zabraknąć. Wielkie brawa. I bardzo młody uczestnik, powitajmy go też brawami. Super.
Dzieci są inne kategorie.
Kolejne panie, wyścig na ostatnich metrach. Kolejne biegaczki.
I pani Ania Kamińska, wielkie brawa. Córka dopinguje mamę na mecie.
Pomachaj tutaj kamerki, pomachaj. Dawaj to kurwa, stanę na głowie.
I całą głową tak!
Stanąć?
Już się robię, dobra. Pan ma 70 parę lat, teraz na głowie stanie.
Natomiast za chwilę rozpoczniemy rywalizację na dłuższym dystansie. Trasa ta sama co na biegu krótszym, natomiast każdy pokonuje 3 okrążenia. Pamiętamy, że biegniemy 3 okrążenia. I cóż, życzymy powodzenia. Bez zbędnej zwłoki zaczynamy odliczanie. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start!
Kick busting.
Już zbliża się zwycięzca zawodów na 5 km. Janek Kasza z Kromża. Wybitny biegacz z Ponidzia, 10. Świętokrzyska Brygada Obrony. Brawo, Janek, brawo! Fajnie, że jesteś z nami i wielkie gratulacje. I drugi na mecie. Cały dystans razem, ale minimalnie Janek lepszy. Ale wielkie brawa, wielkie brawa dla pana również Świętokrzyska Brygada Obrony Terytorialnej.
Dziękuję bardzo.
I brawo, trzecie miejsce, uczeń Liceum Ogólnokształcącego. Numer startowy pokaż tutaj nam. 70. I ostatnie kółko przed większością biegaczy. Dorota Różalska, wielkie brawo. I mamy pierwszą kobietę na mecie, numer 57, wielkie brawa, a zaraz za nią cały bieg toczyły wyścig dziewczyna z numerem 46.
Super jesteś zawodnikiem.
I Grzegorz Januszek.
Gratulacje, gratulacje.
Tak się jeszcze na twój to trzecie miejsce masz. Olena Lipko. Pusta jesteś, Olena? Ja, czwarte miejsce, no nie Jareczek brakło. Pan Rafał Sobolewski, jeszcze jedno kółeczko. I kolejny uczeń liceum ogólnokształcącego. Wielkie brawa! I także biegacze Piotr Magdziarz. Wielkie brawa dla naszego rodaka. Brawo! Córka na mecie czeka. Zapraszamy na posiłek, kawę, herbatę, żurek. Jarek Żukowski z Pińczowa. Wielkie brawa, na wszystkich naszych biegach jest.
Jak tam gratulacje, dwa biegi, ja pierdolę, super.
Jeszcze jedno kółko, tak? Już meta, to brawo, brawo. Faktycznie niektórzy już kończą, niektórzy jeszcze mają do przemierzenia jedno okrążenie. Legenda pińczowskich biegów. Weteran 100 kilometrów kiedyś przebiegł. Wielkie brawa. Wielkie, niskie ukłony. A jeszcze 2 lata temu razem byliśmy na półmaratonie Marzanny. I kolejna uczennica z liceum. Wielkie brawa. Dorota, Dorota. Dawaj, Rafał, jeszcze przyspieszyć na ostatniej prostej. Wielkie brawa. Wielkie brawa dla Rafała i jego uczniów. Dziękujemy, Rafał, że jesteś i taką liczną grupę dzisiaj nam przywiozłeś. Wielkie brawa. No właśnie, bo
Zapraszamy.
Jest dużo. Godzina, ale przyjeżdżają.
Bardzo dziękuję wszystkim za przybycie, a w szczególności, zanim wręczymy nagrody, chciałem podziękować większym grupom, które tutaj do nas dotarły, czyli Liceum Ogólnokształcące imienia Hugona Kołłątaja w Pińczowie 17 osób, Rafał Sobolewski. Bardzo nisko kłaniamy się paniom opiekunkom Agacie Kudasiewicz, Wiesławie Zając i uczniom 10. harcerskiej drużyny Szkoły Podstawowej w Kijach. Dodam tylko, że 30, bardzo przepraszam, 30, a 10 uczestników biegu było.
A 10 w kościele modliło się i
Tak jest, tak jest. Harcerze z Kij są do tańca i do różańca. 10 osób w kościele w Kijach, 10 na biegu. Wielkie brawa, wielkie brawa. I za rok proszę ćwiczyć do dłuższego dystansu i pani opiekunki również. Dziękujemy, bo jest duża grupa, 10. Świętokrzyska Brygada Obrony Terytorialnej. Wśród nich zwycięzcy. I przechodzimy już do nagród. Zaczniemy od najlepszych zawodniczek na dystansie 1963 metry. Trzecie miejsce na tym dystansie pani Justyna Kasperek. Bardzo prosimy. Drugie miejsce pani Martyna Parada. Bardzo prosimy. I pierwsze miejsce najlepsza zawodniczka Klara Grzesik. Wielkie brawa. A teraz mężczyźni. Tu jest dużo miłych akcentów. Trzecie miejsce Rafał Wypych, 10. Świętokrzyska Brygada Obrony Terytorialnej. Ale dzisiaj młodzież wygrała z seniorami, bo drugie miejsce uczeń Szkoły Podstawowej w Kijach Oliwier Ziółkowski z Umianowic. A najlepszy prawie, że mój sąsiad z Wierzbicy Miłosz Pyrdoł. Wielkie brawa, również Szkoła Podstawowa Kije.
Trzy kółka, troszkę nawet ponad 5 kilometrów. Trzecie miejsce Olena Lipiec, Busko-Zdrój. Bardzo prosimy. I już wdrażane są do biegania córki. Drugie miejsce Gabriela Parada, Busko-Zdrój. I zwyciężczyni na ostatnich metrach się ścigały, ale jednak Diana Wawer z Jędrzejowa o włos lepsza. Bardzo prosimy. I najlepsi mężczyźni na dystansie dłuższym jest przedstawiciel Liceum Ogólnokształcącego na trzecim stopniu podium Dawid Ciszewski. Bardzo prosimy. I również przez cały bieg była zażarta walka. Drugie miejsce zdobył Mateusz Chudzik. Bardzo prosimy. A najlepszy nasz rodak z Ponidzia, z Chrobrza, wybitny biegacz Janek Kasza. Zawsze jest tu z nami. Gratulacje, Janek. Zapraszamy jeszcze chętnych na posiłek, kawę, herbatę. Mamy jeszcze żurek. Kibice również mogą się poczęstować. Bardzo dziękujemy wszystkim uczestnikom i zapraszamy na pewno za rok. Znajdujemy się w Samorządowej Instytucji Kultury Kasztelania w Kijach. Ja nazywam się Sylwester Fiuk i spotkaliśmy się tutaj z okazji piątej już edycji Biegu Żołnierzy Wyklętych organizowanej w Kijach.
Bieg, w którym w tym roku uczestniczyło 90 osób, dodam, że jest to rekord frekwencyjny, odbył się na dwóch dystansach, krótszym 1963 metry, symboliczny dystans oraz na troszkę dłuższym 5-kilometrowym dystansie. Organizatorami dzisiejszego biegu była Samorządowa Instytucja Kultury Kasztelania, Piotr Magdziarz, z którym wspólnie te biegi już od 5 lat organizujemy, oraz Urząd Gminy w Kijach. Bardzo się cieszę, że tak licznie przybyłe osoby nas zechciały odwiedzić. Atmosfera była bardzo miła, co prawda troszkę zimno, ale myślę, że wszyscy są usatysfakcjonowani. Dziękuję szczególnie grupom uczniów z liceum, grupom harcerzy z gminy Kije, 10. Świętokrzyskiej Brygadzie Obrony Terytorialnej i wszystkim biegaczom. Mam nadzieję, że się podobało. A już w czerwcu zapraszamy na kolejną edycję Biegu Wolności, gdzie będzie można spróbować swoich sił na nieco bardziej wymagających dystansach 5,5 oraz 10 km. I cóż, myślę, że to wszystko. Bardzo dziękuję.